Cześć! Witajcie w tym pierwszym odcinku nowego sezonu podcastu Urbankowej. Tutaj Zosia Urbanek. Przepraszam za swój głos, jestem przeziębiona jak praktycznie wszyscy w tym okresie, ale cieszę się, że mogę znów do Was gadać, że jestem przed mikrofonem i Wy możecie tego słuchać. Bardzo mi brakowało tego gadanka do mikrofonu. Dziecko śpi w tle, jedno dziecko i praktycznie drugie też. Wszystkie są na drzemce, dlatego w ogóle mogę nagrywać ten dźwięk, ten podcast. No właśnie, dzietność. O tym jest ten odcinek, o tym, jak przeżyłam drugi poród, ale tak naprawdę ten temat się w tle w międzyczasie rozszerzył, także będę mówić o dzietności w ogóle. O tym, jak przeżyłam drugi poród. Słuchajcie, ten ostatni odcinek podcastu Urbankowej nagrywałam jeszcze przed pierwszym porodem, a w tej chwili już jestem po drugim porodzie, więc no, rodzina nam się powiększyła, ale też ten temat dzietności, w ogóle wychowywania dzieci zaczął się mną interesować, bo trudno powiedzieć, żebym ja się nim nie zaczęła interesować, to po prostu życie mi zweryfikowało i pokazało, więc ten temat naturalnie gdzieś tam się w moim życiu przewija, czy to w rozmowach, czy to w dyskusjach, czy w tym też, co czytam, tym, co algorytmy mi podsyłają w social mediach, więc jakby ten temat jest ze mną już od 2 lat tak naprawdę i zaczęłam mieć własne zdanie na ten temat, ponieważ o ile wcześniej byłam bezdzietną lampadziarą, po prostu osobą stanu wolnego i temat dzieci nie tak bardzo mnie interesował jak teraz. Po prostu ten temat wszedł mi w życie, w krew, no i wiele się zmieniło. Przede wszystkim poród pierwszego dziecka, poród drugiego dziecka to nie to samo, chociażby organizacyjnie, ale też psychicznie. Pierwsze dziecko rodziłam w czasach COVID-u, więc mój mąż choć mógł, nie mógł mnie odwiedzić. Byłam sama w tym szpitalu, zarówno podczas porodu, jak i też podczas tego połogu, tak jakby w pierwszych dniach po porodzie w szpitalu. W drugim porodzie za to już tych ograniczeń covidowych nie było, no ale mieliśmy już to pierwsze dziecko na pokładzie, więc też nie było łatwo z tymi odwiedzinami, jeśli chodzi o męża. Zdecydowanie było gorzej organizacyjnie, no ale zdecydowanie też lepiej psychicznie. Trudno powiedzieć, z czego dokładnie to wynika. Pewno wiąże się to z tym, że już wiedziałam, co mnie czeka, jak z czym to się je. Miałam jasne zdanie, wiele tematów, byłam bardziej asertywna wobec personelu medycznego, choć oczywiście też na to nie mogę narzekać, jeśli chodzi o poród w szpitalu. Ten temat generalnie opieki okołoporodowej to już w ogóle też osobny temat. Myślę, że może kiedyś mi się to też uda o tym pogadać z kimś, albo będę gadać o tym do Was sama przed mikrofonem. No więc dużo się zmieniło generalnie. Ten drugi poród przeżyłam bardzo dobrze i nawet mogę zaryzykować stwierdzenie, że końcówka tej ciąży, która przypadała właśnie na to lato, była gorsza niż sam poród i ten połóg mój, który już się skończył. No, końcówka ciąży z małym dzieckiem też na pokładzie, no to nie jest coś najłatwiejszego. Przeżyłam to bardzo źle i czekałam już na ten poród. W pewnym momencie po prostu postanowiliśmy z mężem pojechać do szpitala. No i kwestia się, że tak powiem, rozwiązała po 2,5 dniu. Zostałam już wypisana. No i od tego momentu jesteśmy już w czwórkę u nas. No i oczywiście też Otto, nasz pies. I tak sobie żyjemy. No i teraz nadszedł ten czas, że mogę nagrywać, że trochę odżyłam. Ten temat dzietności gdzieś tam znowu powraca pod nową formą. No mnie ta Dyskusja o dzietności zainteresowała, bo sama zauważyłam, z czym wiąże się posiadanie dzieci, ich wychowywanie. Ile to oznacza trudu, ile stresu, ile nerwów, ile nieprzespanych nocy, ile myślenia, organizowania, planowania, wszystkiego tak naprawdę. To zmienia życie o 180 stopni i to już się nigdy nie zmieni niestety, choć dzieci dorosną, zawsze będziemy ich rodzicami, więc ten temat generalnie wszedł mi w życie. Zaczęłam się też denerwować, wkurzać tak naprawdę na dyskusję o matkach, o 500 plusach. Normalnie zaczęły mnie denerwować wpisy znajomych gdzieś tam, albo też ich nieznajomych na Twitterze, na przykład samotni 30-latkowie, czy też po prostu bezdzietni 30-latkowie, którzy narzekają, że im się od państwa nic nie należy, że oni tylko płacą podatki. A takie matki to mają te 500 plusy, te wszystkie żłobkowe, te wszystkie różne zniżki, jakieś ulgi, a im się nic nie należy. No po prostu krew mi się zaczęła gotować troszeczkę, <laughs> jak to zaczęłam czytać, choć wcześniej mnie to tak aż nie bulwersowało, ale teraz już zrozumiałam, o co chodzi w tym temacie. W ogóle ten temat też handlowych, niehandlowych niedziel, tych postulatów lewicy. Oczywiście jestem za niehandlowymi niedzielami. Chciałabym, żeby matki, czyli również w większości kobiety, które w tym handlu pracują, miały wolne niedziele, miały czas dla siebie. To jest dla mnie oczywiste. Chciałabym również, żeby pomogła w tej zmianie infrastruktura sklepowa, żeby na stacjach benzynowych przestał królować alkohol, a zaczęły też produkty takiego codziennego użytku pierwszej potrzeby. Oczywiście są w większości, ale nie w całym asortymencie, tak? Podpaski, pampersy, mleko modyfikowane, rzeczy, które kiedy się skończą, będzie tragedia po prostu, żeby też nie było ich tylko w całodobowych aptekach, choć nie zawsze też ich w tych jest. Oczywiście to rodzic planuje, to rodzic ogarnia, musi to zaplanować, ale życie z dziećmi to tak naprawdę utrata wszelkiej kontroli i myślę, że tutaj rodzice mnie zrozumieją w tym temacie. Możemy się spotkać po prostu w tej dyskusji po środku. Nie wkurzać się na siebie i nie naparzać nawzajem, tylko po prostu spotkać się po środku. Ja oczywiście też szanuję wszystkich bezdzietnych z wyboru, czyli mówię o osobach, które mają możliwość dzieci, ale po prostu ich nie chcą. Szanuję, ale ich nie rozumiem. Tej decyzji nie rozumiem. Z mojej perspektywy jest ona zupełnie bez sensu. To jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Jestem zdania, że po prostu kto ma możliwość posiadania dzieci i predyspozycje do tego psychiczne, ekonomiczne, życiowe, powinien je mieć. Ale wiem, z czym ta dyskusja się wiąże i z czym się ją je. Mamy tę dyskusję o dzietności w Polsce. Ten odcinek nazwałam w ogóle Rzeczpospolita Bezdzietna. Tutaj pożyczyłam to sformułowanie od Patryka Spalińskiego z Twittera, <laughs> za co mu bardzo dziękuję, bo tak, mamy Rzeczpospolitą Bezdzietną. Mamy naparzankę w internecie na to, że dzieci są złe, że tak naprawdę te dzieci nienawidzimy. Mamy dyskusję o aborcji do 12 tygodnia życia. Tak, jest to również dyskusja o dzietności. Oczywiście z punktu widzenia katolickiego aborcja jest grzechem, jest zabójstwem, to oczywiste, ale dyskusja o niej jest w tym całym spektrum dzietności, możliwości posiadania dzieci, generalnie wychowywania ich w naszym społeczeństwie, czy tego chcemy, czy nie. Więc ja się na tę dyskusję nie zamykam i chętnie w niej uczestniczę, słucham głosów różnych, ale też dyskusja o dzietności W Polsce to również dyskusja o tym, jakie te dzieci mają mieć miejsce w społeczeństwie i czy w ogóle je mają. No i właśnie tutaj ten temat zaczyna się robić ciekawy. Jan Śpiewak na swoim Twitterze, w ogóle w mediach też trochę zapoczątkował, trochę przewrócił tą dyskusję o tym, jak dzieci są przedstawiane w mediach i mam wrażenie, że jest jakaś taka dziwnie prowadzona kampania w mediach głównego nurtu. Jest to po prostu nienawiść do dzieci. Również, tak jak mówiłam, Patryk Spaliński też zauważył tą dziwną kampanię hejtu do dzieci. Właśnie pożyczyłam to stwierdzenie, a z kolei Joanna Okuniewska w swoim podcaście o macierzyństwie, który też bardzo polecam, przywołuje w ogóle wprost termin adultyzmu. Nie mylić z okultyzmem. Tak jak mamy ageizm i właśnie mamy adultyzm, czyli po prostu nienawiść do dzieci. No wiem, brzmi grubo, ale tak niestety mamy w Polsce, w mediach. Joanna Okuniewska mówi o swojej perspektywie tej emigracji, o tym, jak na dzieci się patrzy na Islandii. Patrzy się tam, tak jak ona mówi, że jest to bogactwo. Kto ma dzieci, ma po prostu wszystko. Jest to bezcenne po prostu. A w Polsce kto ma dzieci, mówiąc tak brzydko, ma kolejny problem. No bo jak nazwać to inaczej, że ludzie, którzy mogą mieć dzieci, ich nie chcą mieć. Nie lubią dzieci, tak? Może bardziej chodzi o to, że oni nie lubią tego, co wiąże się z posiadaniem dzieci w Polsce. Więc to jest po prostu wszystko pod górkę. Nie ma żłobków, nie ma przedszkoli. Na zwykłych śmiertelników nie stać po prostu na żłobki, bo są to ceny blisko 2000 miesięcznie. Tak naprawdę wszystkiego wiem, bo sama płacę. To o czym my tutaj w ogóle mówimy? W ogóle ta dyskusja o dzietności gdzieś tam na Twitterze uwielbiam te naparzanki bezdzietnych kontra dzietni, bezdzietnych niekatolików kontra dzietni katolicy. Uwielbiam czytać te inby, te komentarze. No bo czy chcemy, czy nie, jest to taki papierek lakmusowy tego, jak nasze społeczeństwo patrzy na to, na temat dzieci. Te wszystkie określenia, kaszojady, gówniaki, bachory, no takie delikatne określenia, takie uszczypliwe, żartobliwe, ale ja myślę inaczej. To jest tak, jakbyśmy na czarnoskórych dzisiaj wciąż mówili pieprzone murzyny, a na homoseksualistów pedały. To jest po prostu obrażanie dzieci. Dzieci są ludźmi. Myślę, że też Janusz Korczak nas wszystkich nauczył tego, że dzieci są po prostu ludźmi. I te wszystkie uszczypliwości, komentarze są kierowane dlatego, że ponieważ czujemy się lepsi od dzieci, tak? Bardziej wartościowi, jesteśmy bardziej rozwinięci, a tak naprawdę nimi gardzimy. Dzieci są bezbronne, dzieci są niewinne, dopiero uczą się tego świata. Jak mają w nich wzrastać w tym świecie, gdy są dyskryminowane, po prostu dyskryminowane. Jak mają się rozwijać, jak mają uczyć, jak mają poznawać. Jakiś czas temu, pamiętam, był taki news na TVN24 podawało, że chyba ktoś miał w swoim sąsiedztwie plac zabaw czy boisko i złożył wniosek, skargę, że po prostu jest mu za głośno i to boisko chyba, czy ten plac zabaw, nie pamiętam dokładnie, został zamknięty, bo dzieci mu przeszkadzały. Po prostu to jest właśnie ten papier lakmusowy, o którym mówię, jak to wygląda. Ostatnio też posłanka Gajewska z Koalicji Obywatelskiej przyszła do Sejmu, na obrady Sejmu ze swoim dzieckiem, już takim niemałym, troszeczkę starszym chłopcem, z tego co widziałam na zdjęciach. No i oczywiście również się zaczęła inba. Oczywiście ma to wszystko podtekst polityczny, wojna PiSu z PO, wojna Kaczyńskiego z Tuskiem. Jest to naparzanka polityczna. Kto jest w polityce, ten po prostu wie, że jest to zawsze wojna, naparzanka i kto wchodzi do polityki, musi się liczyć niestety z tym, że jego rodzina, jego osoba, jego życie osobiste, wszystko może być atakowane i on sam musi być bez skazy, ale gdzieś tam na boku, zostawiając to, bardzo mnie to W duchu rozśmieszyło, oczywiście był to śmiech przez łzy, jak widziałam tych wszystkich prolife'owców, tych ludzi, którzy w nazwach kont mają gdzieś tam cytaty z Biblii, są Babies Lives Matters, są pro-life i tak dalej, i tak dalej i po prostu najeżdżają na tą posłankę, że co na pieniędzy nie ma, że z opiekunką nie mogła zostać, przecież są żłobki, przecież są przedszkola. No właśnie, o tym jest ta dyskusja. Te obrady nie wiem kiedy były. Jeśli były wieczorem, to nie dziwię się, że nie było dziecko w żłobku, ani w przedszkolu, bo po prostu wtedy nie były czynne. Nawet jak się ma pieniądze, nie jest łatwo znaleźć dobrą opiekunkę. Ta opiekunka mogła się rozchorować, mogła się cokolwiek zdarzyć. Naprawdę nie oceniajmy, bo nie wiemy, w jakiej sytuacji jest matka, która pracuje i która wychowuje. Należą jej się laury za to po prostu. Jak gdybym w ogóle tam była, to bym podeszła do niej najchętniej, spytała się, czy jej coś pomóc, nie wiem, kawy nie przynieść, popilnować dziecka, żeby ona mogła coś zrobić. Po prostu chciałabym, żeby ona się poczuła komfortowo z tym, że ona ma dziecko i że przyniosła je, no, wyjątkowo do pracy swojej, bo tak się też również zdarza. Ale ta dyskusja posłanki Lewicy, bardzo mi się to podobało. Daria Gosek-Popiołek na swoim Instagramie też zaczęła screenować swoje stare zdjęcia, kiedy ona też przychodziła z dzieckiem do pracy, także to jest no, taka hipokryzja. Oczywiście jest to wojenka polityczna, ale to również znów dyskusja o kobietach. Ja też mam nawet taką odważną tezę, że te komentarze negatywne, pełne niechęci do dzieci w przestrzeni publicznej nie są tak naprawdę o to, że one są głośne, bo hałas wynika z wielu innych rzeczy, nie tylko dzieci. To jest hejt też w stronę kobiet. Zobaczcie te wszystkie dyskusje, czy można karmić piersią w przestrzeni publicznej, takie seksualizowane po prostu. Aj, to jest tak obrzydliwe, że aż trudno mi o tym mówić po prostu, nie? Jak bardzo i jak nie wspieramy kobiet. Słuchajcie, też była taka dyskusja jakiś czas temu w Klubie Jagiellońskim. Katarzyny Zarosy był artykuł o dzietności w Polsce, o tym, jak jest to w perspektywie Kościoła i jak nie ma tego tak naprawdę tej dyskusji w Kościele, tak? O tych słynnych przewijakach w Kościele. Oj, znowu się tutaj ci prawicowcy na Twitterze zaczęli dysputy, przecież to jest bez sensu, a może jeszcze kawę do tego. A czemu nie? A czemu nie może być takiego pomieszczenia socjalnego w każdym kościele, przy salkach, gdzie jest przewijak, gdzie można zrobić sobie kawę, gdzie można usiąść, nakarmić dziecko w spokoju, w cieple, w zimę. Można cokolwiek zrobić. Dlaczego nie? Czy to zagraża jakkolwiek kościołowi? Nie. To wspiera matki, wspiera tą słynną otwartość na życie, pokazuje, że one są dobrze widziane, te matki, że są mile widziane, że chcemy ich tutaj. No więc ta dyskusja, czy w kościele, czy generalnie w społeczeństwie znów odżywa. Mam wrażenie, że to gdzieś to moje pokolenie milenialsów weszło w ten okres rozrodczy. No i właśnie ta dyskusja się zaczęła, ja zaczęłam ją dostrzegać, zaczęłam brać w niej udział i bardzo się z tego cieszę, że znów o tym mówimy i mówimy o tym w nowym kontekście. Właśnie przed chwilą przeczytałam newsa o tym, że taki projekt zwiększonego urlopu macierzyńskiego czy tam tacierzyńskiego dla rodziców wcześniaków. Zobaczcie, po prostu patrzymy na to zupełnie w nowej perspektywie i mi się bardzo podoba, że znów o tym mówimy. I ja, rodząc to drugie dziecko, zaczęłam po prostu inaczej na to wszystko patrzeć, na tą całą dyskusję i podoba mi się to, że to się zmienia w Polsce.
Zaczęło się zmieniać, zaczęliśmy w ogóle o tym mówić. Tak jak mówił Janusz Korczak, tak jak myślał, ja bym chciała też to przesłanie zostawić Wam. Kiedy nasze społeczeństwo zacznie inaczej patrzeć na dzieci, na dzietność, na matki przede wszystkim, które w większości biorą to jarzmo tego macierzyństwa na siebie, które są dyskryminowane na rynku pracy, na rynku płacy, że jeśli zmienimy tę mentalność, zupełnie wejdziemy na zupełnie inny poziom dyskusji o tym, zachce nam się mieć dzieci, bo będziemy wiedzieli, że będą miały szansę żyć w bezpiecznym i tolerancyjnym świecie, jakkolwiek jest wyświechtane już to słowo. Będą miały szansę po prostu żyć w normalnym środowisku, w normalnym społeczeństwie, a my jako rodzice będziemy się czuć bezpiecznie. I bardzo nam wszystkim tego życzę i cieszę się na tę dyskusję. Być może jeszcze nieraz wspomnę o niej w jakichś innych odcinkach podcastu. I z tą myślą chciałabym Was zostawić, bo bardzo mi się to podoba, żebyśmy po prostu przestali dyskryminować matki i dzieci w przestrzeni publicznej, no bo trzeba niestety nazwać rzeczy już po imieniu i chciałabym, żeby ta dyskusja trwała, żebyśmy o niej mówili, otwierali się na kolejne pomysły, kolejne perspektywy mówienia o dzieciach, o dzietności, o rodzicach. No i tyle. Takie przesłanie miałam Wam do powiedzenia, być może trochę chaotycznie, za co przepraszam, ale to jest taki mój pierwszy podcast od bardzo, bardzo dawna, także tutaj się dopiero rozgrzewam i dziękuję Wam, że dotrwaliście do końca. No i cóż, mam nadzieję, że następny odcinek będzie w przyszłym tygodniu, choć nie obiecuję, bo jest wiele czynników niezależnych ode mnie. Jestem matką dwójki dzieci i sami wiecie, jak to jest. Po prostu nie wszystko da się przewidzieć, no ale mam nadzieję, że usłyszymy się już niedługo. No i co? Dajcie znać w komentarzach na wszelkich platformach, co o tym myślicie. Oczywiście z szacunkiem, jeśli mogłabym prosić. I jakie macie zdanie na ten temat? Co myślicie o tym, co ja powiedziałam? A może macie jakieś odmienne zdanie? No, jestem otwarta na tę dyskusję, bo chciałabym właśnie, żeby ta dyskusja się otwierała i rozszerzała. Dziękuję Wam. No i mam nadzieję, że do usłyszenia.